Witam na dzisiejszym zdrapingu za pięć dyszek. Dzisiaj mamy super mega pensję, super bonus, extra pensję, lucky day, krzyżówka za trójkę, super trzynaście, super siedem i owocową eksplozję. Także nie przedłużając, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Owocowa eksplozja numer pięćdziesiąty ósmy. Arbuz, kiwi, gruszka. Karambola, brzoskwinia, wiśnie i truskawka. Awokado, kokos, melon. Jabłko, cytryna, winogrono i pomarańcza. No i pod winogronem tu wpada pierwsza linia. I pod jabłkiem wpada druga. I pod pomarańczą wpada trzecia.
No i co? No i to pod pierwszą wpada, o, pod pierwszą wpada dziewięć złotych. Tutaj, gdzie były jabłka, wpada trójka, czyli dwanaście. I tutaj wpada trzy, czyli piętnaście złotych w owocowej eksplozji. Ładny początek, kontrolne trzy razy N. Super siedem. Numer osiemdziesiąty drugi. sześć, pięć, dwa, cztery, dziewięć, osiem i trzy. Super trzynaście. Numer czterdziesty. trzy, siedem, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, dwanaście, trzynaście, pięćdziesiąt dwa i szesnaście, a pod trzynastką wpada dwójka. Krzyżówka, numer czterdziesty trzeci. M R B N, T K E U, G Z J Y W, P F C A I.
No i tutaj pusto. Kontrolne B S A. Lucky Day. Numer szósty. czterdzieści dwa dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, czternaście, czterdzieści sześć, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści trzy, czterdzieści jeden, czterdzieści osiem i dwadzieścia trzy. I tutaj pusto. Ekstra pensja. Numer trzydziesty piąty. siedemnaście trzy dwa sześć, trzydzieści cztery dziewiętnaście, dwa ekstra pensja, dwadzieścia siedem, cztery osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem i piętnaście, a pod dwójką, a pod dwójką wpada piątka i kontrolne trzy razy S. Super bonus, numer dwudziesty drugi. Worek, wiśnia, monety, winogrono, świnka, arbuz, banany, garniec, bank, klucz, dzwonek, portfel, korale, księżyc, ananas, zegarek, korona, pierścionek, plik i safe. No i tutaj kontrolne różne R i T. Super mega pensja, numer drugi. jedenaście czterdzieści dziewięć, dwa piętnaście czterdzieści osiem, cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, szesnaście, dwanaście, dziewięć, super mega pensja, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, trzy, czterdzieści cztery, trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, jeden, dwadzieścia pięć, dwa, czterdzieści dziewięć, siedemnaście, pięćdziesiąt, trzydzieści cztery, osiemnaście, czternaście, siedem, trzydzieści osiem i pięć. A pod czterdzieści dziewięć wpadają dwie dyszki i kontrolne trzy razy S. A jeszcze pod dwójką wpadają cztery dyszki. Także tutaj jest sześć dyszek i trzy razy S. No to pięknie. Podsumowując dzisiejszy zdraping za pięć dyszek, sześć dyszek wpadło w super mega pensji, piętnaście złotych wpadło w owocowej eksplozji, piątka wpadła w ekstra pensji, co już w sumie daje osiemdziesiąt dwa złote razem z super trzynaście na pięć dyszek, także jest dzisiaj plusik. No, ładnie, ładnie poszło. W ogóle z biegiem okoliczności to się okazuje, że tydzień temu w piątek był dokładnie taki sam wynik, z pięciu dyszek wyszło osiemdziesiąt dwa, także szok. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!